Uwaga! Czasem rzucamy mięsem!
<laughs>
<clears throat> Mikołaj, samochody są, chodź za mną, tędy. Przez kuchnię.
O kurwa, ty kto nas zobaczył znowu?
Unidady śmierdzące. Dobra, nie ma ich, chodź, idziemy.
Zniknęli.
Zniknęli, tak, z powierzchni ziemi. Tutaj są jakieś supplye.
Dobra, kowboje.
Aha. I są fury, więc bierzemy fury. I rozumiem, że...
O kurwa, i znowu ktoś strzela.
Fuck.
No, tu jest ostra jazda.
Rozumiem, że zielony cel jest nasz, tak?
Tak.
No, możemy zrobić taką misję poboczną, żeby supply jakieś zdobyć. Biegną, biegną.
Dobra, chodź, biegamy do tego wana i spadamy.
Jeszcze po lewej. Ziomek. A, nie mogę, dobra.
Rodzinny van, bezpieczny. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Zaznaczam, zaznaczam supply, czekaj.
Dobra.
I ta muza najlepsza, odpal radio.
No, wyłącz od razu.
Pojadę trochę dookoła, żeby nie jechać przez środek miasta.
Helikopter. Mierzy nas.
Dobra.
To jest głupio, oni tak szybko widzą. Helikopter nas śledzi, nie?
Trudno. Kurde, muszę wyłączyć noktowizję, bo mnie lampy os... O.
W lewo, lewo. Ja uniknął. W lewo.
Road rage.
Uniknął?
Tak,
Nieźle. Dobra, spadamy. Przed nami znowu Unidad, uwaga.
dobra.
Ty no, ścigają nas, nie?
Kurwa, przed nami znowu.
Przed nami jest fura, ostrzelajcie ją.
Kurwa.
Zabiłem kierowcę.
Dobrze, dobrze.
O.
Fura jest a, Unidadu po lewej, uważajcie, opancerzona.
Już nie jest.
Ładnie.
Już nie jest pancerz.
Ładnie, ładnie. Tu nasi są za nami, więc może ich zatrzymają. Tutaj kolejni nasi jadą.
Kto to do nas strzela na taką odległość, ty?
Pojęcia nie mam, ale już zatrzymali rebelianci ich, więc jesteśmy bezpieczni.
Nie, jadą, jadą.
Faktycznie jadą, cholera.
No.
Policja goni mnie. Nie,
O!
<laughs>
Mikołaj?
Udało się.
Mikołaj.
Policja goni mnie, dziewczyny gonią mnie, olej, olej, olej.
Ale, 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 ale.
Zatrzymali się, walczą z nimi tam, dobra. Czy nasz obiektyw jest ruchomy?
Tak! To są, to jest konwój.
Dobra, to będziecie musieli zabić kierowcę, nie? Dobra, Unidad zgubiony.
W lewo.
Możemy też zabić samochód.
No nie, no bo musimy przecież porwać tą ciężarówkę, tak?
Tak, no. Nie, to jest, to jest z tych misji, co jak wszystko wybuchnie, to zaznaczasz i oni sobie supply zabierają.
A, okej, no dobra.
<laughs> Tak, tak, z braku.
Dobra, macie, macie chłopaki. Ostrzelajcie z przodu tego gdzie, gunnera.
Kurwa, nie tego. Co jest?
Ej, no.
Zaraz tam furę. Zepsuli furę.
Amunicja mi się skończyła, nie?
No, to słabo.
Uuu, wysiadaj!
Załatwcie drugą furę.
No to musi przyjechać.
Dobra.
Zatrzymali się.
Tak.
Zatrzymali się, okej.
Gorzej, że helikopter jest w powietrzu, nie?
Ups, trochę przestrzeliłem.
A ja nie mam już tych granatów.
Ty, jaka beka, ten koleś kierowca wsiadł w inną ciężarówkę i ucieka w innej ciężarówce.
Ej, Grzechu, jak możesz, to rozwal ten helikopter, nie? Bo ja nie mam już granatników.
E, okej, czekaj.
Amunicji.
Gdzie on jest? Tu.
No tu nad nami.
Dobra, po helikopterze.
Ładnie.
Wow! Ty, co on robi z tą ciężarówką?
Nie, to inna ciężarówka, zobacz, ją prowadzi.
Wiem, już nie prowadzi. Już jest w niebie. Dobra. Róbcie co trzeba, chłopaki.
Zaznaczyłem, Uuu.
Area secure. Pass word to the rebels and tell them where to find the food truck.
Piękna akcja.
Advise that some cartel trucks moving on the road.
Wyjątkowo nam się udało, że nie eksplodowało.
I czysta taka, czy, czysto poszło.
An escorts.
Uważajcie, bo zaraz wszystko i tak wybuchnie. U. Pięknie.
Teraz pana, musi pan wysiąść, to jest sprawa wagi państwowej.
No i wybuchło wszystko. Dobra, to nie my, jedziemy stąd.
Do tyłu, do tyłu. Do tyłu.
Ty, nie ma miejsca dla mnie w tym samochodzie.
Do tyłu! Do bagażnika!
Jedźcie. Nie mogę.
Do bagażnika!
Nie mogę, stary.
To chodź tutaj fura.
Uwaga! Moździerz!
Tu jest fura, van osobowy, chodźcie.
Nie, granat. Dobra, bierzcie tego wana w takim razie. Niech ktoś prowadzi, ja jadę z tyłu. Ej, nikt nie prowadzi, tak? Zaraz nas zabiją. Fajnie, żeśmy wsiedli.
Nie, Michał wziął inny samochód.
Dobra, jadę, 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 jadę. Kurde, a nasi rebelianci to co? Ja pierdyle, ile ich w tym lesie tam jest.
Najlepsza akcja ever. Dobra, to, to od razu możemy tutaj misję poboczną robić.
Spadamy, tak.
Źle zakręciłeś.
Jasne, zawracam. O ja, Unidad znowu, wszędzie jest Unidad. Sorry chłopaki, to nie my. Znowu ta...
I
A ty z tyłu sobie z cygarem siedzisz jak nigdy nic. Walą z każdej strony.
O Jezu.
Ej, ale bez sensu, ja nie mogę strzelać stamtąd z bagażnika.
No niestety. Bierzemy helikopter? Nie, bez sensu w sumie, co? To
Ale uważaj, bo to Unidad. <laughs> To jest wyprzedaż.
wyprzedaż Unidadu.
<laughs>
To nic, że się dymimy, nie?
Dobra, zatrzymaj się, zatrzymaj, bo to tu. No już.
Wysiadasz? Dobra.
O, Michał mnie rozjechał, super.
Nie wiedziałem, że jest Friendly Fire.
No, to nie jest friendly fire, ale jak kogoś rozjedziesz samochodem, to i tak ciężko, żeby się poskładał.
Żeby nam nie uciekli helikopterem, nie?
Dobra, e, właśnie, przecież, przecież jest ten.
Kurwa. O co to?
Nie, rzuca, nie rzucajcie mi granatów pod nogi, dzięki chłopaki.
To nie my, to oni.
Leżę.
Gdzie oni kurwa są? Oj kurwa, tu! O Jezu, ja też. God damn it.
Idziemy po ciebie, czekaj.
Zaraz, spadł, zaraz ja padnę.
Podniosłeś go?
Tak.
Tak, pod...
Dobra, wchodzę do środka na teren.
Uważaj, granat.
Granat!
O fuck. A ja teraz padłem.
Dobra, mam cię jestem.
Skończyła amunicja w magazynku akurat.
Kurde, ile, ile tu wybuchów.
Tylko ten, helikoptera.
Granatów.
A, mi się w ogóle skończyła amunicja.
Ja jestem, ja mam helikopter w zasięgu wzroku, tutaj nikt do niego nie podchodzi, więc...
Kurwa.
A nie. Dobra. Eee, ja ich sflankowałem z deczka. Ma...
Oś.
Kurwa, no oni z takich miejsc strzelają, że nawet tam nikogo... No nie, no kto znowu?
Ja pierdzielę, przyjechali, przyjechali wozem opancerzonym.
Dobra, bierz Grzechu ten helikopter i leć stamtąd.
Nie no, mogę was za... Nie, dobra, faktycznie za dużo ich jest, spadam.
Nie, bierz helikopter i leć stamtąd.
Spadam, chłopaki, sorry.
Mam nadzieję, że cię nie rozwalą z rakiet.
I'll see you in another life when we are both cats.
Jaki kutas odleciał bez nas, ja tylko żartowałem. <laughs>
Tu jest M cztery A jeden do znalezienia, nie?
Gdzie? Na tej, na tej planszy?
Zaznaczyłem pod B.
No to leci.
Dobra, y, pl pluszowy, lecimy najpierw po...
Już, moment, zawracam przecież.
<laughs>
Przez, przez drzewa.
Nie no, nie no, ej, no już jesteśmy tak blisko, to daj spokój.
Natychmiast! Nie, faktycznie, faktycznie to jest w chuj daleko do tego karabinu. Po niego pojedziemy później.
Ja pierdzielę, co za ludzie.
Jezu.
Za co ci płacimy?
Weź, weź, zatrzymaj się, niech wysiądą.
Bo ci wystawię, bo ci wystawię cztery gwiazdki na pięć w aplikacji.
Pluszowy, zatrzymaj się, niech wysiądą. Idą sami na piechotę.
Właśnie, wypierdzielać.
Wypierdalaj. Wysiadaj.
<laughs> Jedziemy, jedziemy.
Unitet z prawej, unitet z prawej.
<laughs> Wcale nie rzucamy się w oczy.
No, no, mamy takie ślady jak ludzie.
<laughs> Jesteśmy jak ten. Scooby! Mamy, mamy ten wóz ze Scoobiego Doo, nie?
Ej, ty...
Mo Monst... Czekaj, jak on się nazywał?
Tu jest ten.
Kudłaty.
Monster Machine czy coś takiego.
Kudłaty, tak, tak.
A, Monster, samochód się nazywał Monster Machine. Dobra, tutaj jest jakaś...
Monster Machine.
Tu jest jakiś ten, wykrzyknik, nie?
Tak, ale to jest y, koleś czy Intel? Koleś. Dobra, łap go, łap go.
Koniec.
Koleś czy Intel?
A, to jest nasz ziomeczek, on, on jest pomocny.
Twój stary zobacz.
On ryzykuje życie po to, żeby powiedzieć nam jakieś bzdury, my potem wyjedziemy, a jego zabiją. I całą jego rodzinę. No, jeszcze mu talerz zniszczyłem.
Jaka beka z niego.
No Van...
Ja mu szklankę na wejście.
Słuchajcie chłopaki, pamiętajcie o tym, że z bliska najlepiej używać pistoletów z tłumikiem, nie?
Czemu?
Bo im mniejszy dystans, tym z innej broni używasz. No zobacz tych znowu ty. Kto to, który to był? Pluszowy czy Winfrid?
Nie, ja zginąłem.
No ja też. No wiedziałem, że pluszowy.
Co dobrze, że ja zginąłem.
Pluszowy nas przejechał. A cwaniak, specjalnie to zrobiłeś.
Musiałem. Oczywiście, że tak.
Ale, ale impreza była.
<laughs> Normalnie.
Dobra, to teraz już jedziemy po tą giwerę?
Sorry, no nie, mo nie mogłem cię powstrzymać.
Ale ja, ja, ja nie rozumiem, czemu myśmy nigdy nie grali razem w G T A pięć, skoro tak się nam podob-, podobają te aktywności tutaj.
A ja nie mam.
Trzeba będzie sprawić sobie wszyscy G T A pięć, jak będzie po pięć sześć dych i grać w online na pececie. To jest super gra do takiej kooperacji.
Dobra, to co, jedziemy? Ale gdzie, czy, gdzie ten...
Ale czekajcie, tu jest jeszcze ten papierek.
Co jeszcze jest? Gdzie?
dwieście metrów.
No serio?
Ale tam, tam był gna...
Ja już mam zebrany. Pojedziemy po tego gnata pluszowo, obiecuję.
No właśnie.
I nakręcimy akcję odpowiednią z tym gnatem.
Słuchajcie, jest papierek, a za papierkiem jest zaraz y, ten, y,
Nie, lepiej nie, jak ja jestem tutaj, to...
Unidad.
helikopter.
No.
O, no i elegancko.
To zdobądźmy papierek, a potem...
Za papierkiem jest zaraz Unidad. To mi się podobało, kurwa. Czyli jest wszystko w normie, nie?
<laughs> Jest tak, wszystko pod kontrolą.
Gdzie za sałatą?
Czekaj, wiesz co? Nie, nie, nie mogę zdecydować się na, na, nad kosz, kolorem mojej koszulki, nie?
Matko, po prostu...
Te problemy.
Ghost Recon Sims.
A to, co ty myślałeś? To są poważne rzeczy, stary, kurwa. Co ty myślałeś? Ja nie rozumiem.
Złap i zastrasz Sicario. <laughs> Co to jest Sicario?
Si, si, Sisiario.
Sicario. <gasps> Fajerwerki!
O, to już styczeń?
Biegniemy tam. Żyd Indianin sprzedaje fajerwerki. A serio będziemy tam szli na piechotę?
<clears throat> Grab and intimidate Sicario.
Sisiario.
Ale wy nie czekacie, jak ja zmieniam plecaki, ja tego nie rozumiem.
Nie umiesz czytać?
No bo ja już jestem przy helikopterze.
Ja w ogóle nie wiem, czemu my idziemy na piechotę, nie? A ty, na, do, ty w ogóle gdzie indziej poszedłeś.
Helikopter jest czysty.
Wymyłeś?
Umyłeś go?
Tak.
<laughs>
A zebraliście tutaj tego, gdzie ja jestem? Tego krzyża?
Krzyża.
Tak. Gdzie jest krzyż?
Order Odrodzenia Boliwii.
On ma po angielsku, u niego się inaczej to nazywa.
Orderos del Odrodzenios Bolivios.
Des Bolivias.
Des, Bol des Bolivios Odrodzenios.
Ten już usiadł.
To jest niesamowite, że przejeżdża y, fura kartelu, ja się muszę chować za drzewem, żeby on mnie nie wykrył, ale jego mija y, nasz pick-up y, tych rebeliantów i w ogóle na siebie nie reagują, nie?
Eee, ja tylko tak skromnie zapytam, skąd wziąłeś helikopter w środku lasu?
Wsiadaj! No, stał.
Czekał. Jeszcze można było supply'e dostać gratis.
Czekał.
Dzięki.
Dobra, normę wyrobiłem.
<laughs> Już dosyć na dzisiaj. Heheszków, możemy grać. Dobra.
Skąd masz taki kapelusz?
Oznaczyłem y, karabin.
Odblokowałem gdzieś, nie wiem.
Ale nie wiem, czy chcecie lecieć po drodze przez te inne części, bo są trzy, trzy części po
Nie, weź leć prosto na karabin.
To
drodze, nie?
Na karabin.
poczekajcie, no bo tutaj mamy dwieście metrów stąd mamy misję do zrobienia.
No dobra, to złapmy tego tam.
No.
Sicario.
Siciario.
No, a jak nam ucieknie?
Dobra, ty... O, o, panowie. Tu jest na grubasa.
Ej, ale tu jest, no, tu jest jakieś takie zebranie i helikopter. I drugi helikopter. Hmm.
A może powinniśmy wyskoczyć i rzucić im ten helikopter na głowę i wtedy będzie już łatwiej.
I, i...
No to właśnie już Sicario nam ucieknie, nie?
No, super poszło.
Nie, spoko. Rozwal mu pojazdy. Roz... Jakbyś... Kurde.
Już, odwracam się.
Eee... Chodzi o to, żeby rozwaliłem mu helikoptery. Musi tylko rozwalić jeszcze samochód i on nie ucieknie.
Ej, czemu ja nie mogę wysiąść?
Dobra, ląduj, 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 bo zaraz nas zniszczą, stary. Ląduj, ląduj, ląduj. Damy radę, damy radę. O, okej, idealnie.
Dobra, wybrałem.
Idziemy łapać tego ziomeczka teraz. Pięknie.
Dobrze, że, że będziemy mieli czym lecieć, nie?
Nie ma, nie, nieważne, najpierw złapać tego. Winfrid zbiera te, Winfrid zbiera surowce zamiast łapać ziomeczka. Łap go, łap go, łap go.
Łap gołębia.
Dobrze, bardzo dobrze.
O kurwa!
Chowaj się, chowaj się.
Guys, guys, guys! No cholera, zastrzelili gnoja.
Dało się?
Zastrzelili go, co za beka.
Nie mów, ja pierdyle, oni wiedzieli, co robią.
Ups.
Mamy downa w drużynie, man down.
To nie jednego. Zajebisty jest ten dron, który leczy. Jest po prostu moją ulubioną zabawką od dzisiaj. Ej, u góry jest jeszcze informacja.
Kto kurwa dał helikopter? Po prawej nikogo nie ma.
To ale po prostu...
U góry jest... Tu jest jakiś medal w ogóle.
Najlepsza misja ever, tak, pełna profeska była, no.
Ej, źle nie było, no.
Zajebiście nam poszło.
No jak, tylko po, po,
Nie no, zastrzelili go, no.
Shooting.
po co jechaliśmy?
Ale wiesz...
Move on.
Ale z drugiej strony zastrzelili typa, żeby, żeby nie ujawnił ważnych informacji. To bardzo fabularnie dobre.
Tak, to mi się też podobało.
Tylko że my nie mamy teraz ani helikoptera, ani misji, ani w ogóle nic.
Ani nic, nie?
Jest helikopter przecież.
Na piechotę wracam.
Jest helikopter.
Widzisz, jak on wygląda?
Nie ten, dalej.
O Boże, no.
Tu jest helikopter przecież.
O kurwa, tu jeszcze ktoś jest, ej. Czemu wyście go nie zabili?
O nie, tylko nie, tylko nie to. Ktoś jest. Chodźcie chłopaki, ja mam helikopter.
Dobra.
<clears throat>
O, umarł. Dobra.
Zaznaczcie mi ten karabin, ja chcę ten karabin.
Czekaj. Ja też chcę, ale biegnę dopiero. Pewnie będzie gówniany.
Ja naprawdę nie możemy po drodze zebrać tych innych rzeczy?
Których?
Nie, na razie nas in...
No na przykład zaznaczyłem się pod B.
interesuje nas na razie tylko helikop helikopter i karabin. Nic więcej.
Pod B. No możemy, jasne, jak to jest po drodze, to możemy, czemu nie?
Bo to jest dosłownie w linii prostej.
No to lecimy, jasne. Właśnie to, to jest komunikacja w drużynie, to o to w niej chodzi. Albo na przykład, kto strzela, to nie ja i ktoś z, z tego, z wieżyczki. Piu, piu. No dobra, to ja byłem jednak.
A propos wieżyczki.
O, i tu u góry, gdzie Winfrid zaznaczył, będzie od razu nowy helikopter, jeżeli nie zniszczymy ich wszystkich.
Ale tu jest część, to nie jest broń. Gdzie my?
Tak, po drodze, przecież powiedział Winfrid przed chwilą, że po drodze jest broń, więc weź... <gasps> Kobra! Tam jest kobra na lądowisku!
Kobra?
No, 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 no.
Gdzie? A jest.
Ona nie jest dwuosobowa?
Jest.
Nieważne, nigdy nie leciałem kobrą w tej grze.
Napra... Naprawdę. A to jest tajna baza, nie?
Ej, weź mi wysadź tu u góry.
Misja w pobliżu.
No to robię.
Wsadzaj tu na, wsadzaj tu na
To robię, to robię.
Nie, widzą nas.
Ale to wszystkich, wszystkich wysadź na razie.
Yy, widzą.
Ten helikopter i tak ledwo żyje, więc...
No teraz powinien tak spać w dół zbocza.
On poleci zaraz, czekaj. Nie, nie, nie da rady.
No i go popchnie.
Ale tutaj widoki.
A tam będziemy stąd skakać?
Nie, zejdziemy, no co ty, stąd się zabijesz, jak skoczysz.
Kurde, dwieście metrów.
Daleko, nie? Trzeba iść.
E, tu panowie jest jeszcze jakiś...
Zostawcie mi tego snajpera.
Ups!
To jest jeszcze jakiś tunel.
Tak, bo tu jest jakaś jedna z głównych misji w tym rejonie, wiesz? The Black Site się... <gasps> Black Hawk! A nie, Black Hawk już były przecież w tej grze. Już mam sklerozę.
Oznacz mi snajpera na wieży.
Którego? No przecież masz.
E, już... Ale nie, chodzi o to, że musisz mu... Tak, właśnie, za to jest osiągnięcie wtedy. Jak go zabijesz z trzystu metrów. No, Winnie, pokaż, co potrafisz. Dostałeś?
Już strzelają?
Nie, Winnie robi osiągnięcie.
Nie dostałem.
Ej, spokojnie, są dwa śmigłowce, więc w razie czego to, to nie panika.
Nie dostałem, miałem trzysta dwadzieścia dwa metry do niego.
A to jest achievement za to?
Jezu, gdzie co ty robisz?
A, jaki Mongol! Nie zauważył mnie!
Press!
A wiesz, czemu się nie zauważył?
Bo go zabiłeś.
Tak.
Dzięki, stary, ale beka!
O kurwa, oczywiście. No to kurwy nędzy, te ty tytanowe.
Ja jestem już w środku bazy, chłopaki. Na samym środku bazy, nie?
To niedobrze, wiesz? Tu jest ziomek, uważaj na niego.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mam jakiś intel.
Co ty do niego ze snajperki z granatnika strzelasz?
Helikopter oberwał.
Oj, to ukochana kobra preza.
Nie, tylko nie kobra.
Cartel by hijacking
Z nie...
No, właśnie wybuchła.
and handing it to the rebels.
Motherfucker.
Double
Dobra, mam jeszcze Black Hawka. Wszystko zniszczyliście już? Oba helikoptery? Nie, Black Hawk jeszcze stoi.
Black Hawk jeszcze stoi. Panowie, czy...
Skoczyłem z klifu.
Powiedzcie mi, czy jest jakaś opcja właśnie na to, że się z klifa jakoś skacza, nie spada?
Ja zeskoczyłem z klifu, otworzyłem spadochron i wylądowałem w środku bazy.
Ja też otworzyłem spadochron i w tym momencie uderzyłem.
Jezu!
<laughs> Mikołaj to... <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, co za głąby. Mission accomplished, sir.
Zapomniał spadochronu zabrać.